Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale. Dziś porozmawiamy sobie o szokującej wiadomości dotyczącej Spidermana, ale najpierw przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Wspólny film studia Sony i Marvel Spider-Man 3 ponownie pokaże granego przez Jamie'ego Foxxa Electro. Jon Watts kolejny raz zasiądzie na stołku reżysera w filmie o przygodach alter ego Petera Parkera. Film ma zaplanowaną premierę na grudzień 2021 i to się już raczej nie zmieni, ale nigdy nie mów nigdy. Foxx zagrał wroga Spidermana w niesamowitym Spider-Manie 2 z 2014 z Andrew Garfieldem. Jak wszyscy wiemy, film nie wzbudził większego entuzjazmu i nie zachwycił zarówno krytyków, jak i widzów, zarabiając w cudzysłowie marne 708 milionów dolarów. W rezultacie Electro i inne postacie wprowadzone w filmie zostały odsunięte na bok. Od tamtej pory Sony zaczęło współpracować z Marvelem i tak powstał reboot Człowieka Pająka z Tomem Hollandem. Po wielu nieścisłościach dotyczących kontraktu możemy być pewni, że Spider-Man nadal będzie częścią MCU, jak również pojawią się nowe filmy z jego udziałem. Hollywood Reporter donosi, że Jamie Foxx prowadzi finalne rozmowy dotyczące jego udziału w filmie jako Electro. Marvel odmówiło na razie komentarza. Na tą chwilę nie wiadomo, w jakich okolicznościach Electro pojawi się w MCU. Być może okaże się to możliwe za sprawą multiversum lub czegoś zupełnie innego. Ile osób, tyle teorii. Ale jaka jest najbardziej możliwa według Ciebie? Daj mi znać w komentarzu. Foxx nie jest pierwszą osobą, która wróci w Spider-Manie 3 z poprzednich części. Jak wiemy, J.K. Simmons ma pojawić się w tym i przyszłym filmie jako J. Jonah Jameson. Pewne detale postaci są zmienione względem oryginalnej trylogii Sama Raimiego, więc nie wiadomo, czy i jak Electro będzie zmieniony. Patrząc jednak na JJJ, wydaje się, że Max Dillon będzie miał nową historię do opowiedzenia. Jak już wszyscy doskonale wiemy, WandaVision i Doctor Strange 2 wprowadzą multiversum. Electro mógłby wrócić właśnie w ten sposób. Jeżeli tak się stanie, to wtedy niesamowity Spider-Man 1 i 2 z Andrew Garfieldem będzie można traktować jako część MCU, ale w alternatywnej rzeczywistości, czyli część multiversum. Studio Sony chce tak właśnie zrobić z dwoma animowanymi filmami Spider-Man Multiversum. Jesteście podekscytowani? Bo ja tak, bo to kolejny krok do Sinister Six.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.